Uszanowanie, drodzy Państwo, 100 tysięcy subskrypcji na kanale komediowym. To dzięki Wam, dziękujemy, że oglądacie Masz Minutę. Także lecimy dalej z tematem. Do zobaczenia.
Spójrz na niego, stary. Po wyglądzie bydło.
Adam,
Po inteligencji karpie. Po zapachu kwiaty. A potem jak rucha pszczoły. Bo jak to zrobi raz, to umrze. To jest tak. A tak naprawdę...
Wybiła 21:37. Michał Leja zajął pierwsze miejsce, więc wielkie brawa dla Michała Lei.
Stanął nad brzegiem. Ja tutaj chciałbym dla rozluźnienia trochę atmosfery, bo robi się nerwowo, wiadomo, że temat jest bardzo ciężki, ale czy mógłby pan opowiedzieć swoje wrażenia, jak się płynęło, trzymając się dwóch delfinów?
Dziękuję za to pytanie, bo rzeczywiście wiele razy myślałem o tym, żeby się podzielić.
Tak, a Jezus, naprawdę rewelacja.
Skąd pomysł?
Ja pochodzę z Wadowic, a przyjechałem z Krakowa.
Ale pytanie było skąd pomysł, a nie skąd przyjechałeś i skąd pochodzisz.
A sorry, z autopsji po prostu tutaj na autopilocie wjechałem. Skąd pomysł na to?
Czy masz przygotowane odpowiedzi i my musimy dostosować pytania, żeby było tobie łatwiej?
Możemy zacząć od początku, żebym zresetował?
Proszę cię bardzo. Pytanie było, skąd pomysł na stand-up?
Znaczy ja ogólnie z Wadowic pochodzę.
Daliśmy się złapać.
Gratuluję ci, poczęty wygrywasz. Dziękuję wam.
Ja zaryzykuję i powiem żart.
Gajda, jesteś pewien?
Teraz to już nie wiem.
Jakub miał 3 lata, gdy zostawił go tatuś.
3 lata jak zostawił mnie stary i 31 jak wiszowata i że za żadnym kurwa nie tęsknię.
Gratulacje. Tomasz Nowaczyk, zwycięzca żartu wieczoru!
Tak jest.
Wiesz, co mnie bawi? Ten obraz stand-uperek, które siedzą. Która kurwa wygrała? Obejrzałyśmy filmik. Na chuj ta rozmowa z Szumersem. Chcę wiedzieć, która wygrała nagrodę.
Mam problem ze zrozumieniem ciebie, Mirasie. W ogóle to jest niesamowite, że Miras. Masz na imię Miras?
Mirosław, tak.
Mirosław. A, Mirosław.
Mirek, tak?
Nie, Miras, jest napisane Miras. Miras
Zwał jak zwał, no jestem. Jestem.
Bóbr. Chociaż... A dalej? To ja też bobra, no. Mamo, zabierz Pawła. Dobrze powiedziałem bobra.
To znaczy, że przyznawane są nagrody kreatywne, w zależności od tego, co będzie potrzebne. Nawet
Na przykład jest pała do possania i ktoś musi possać.
Tak. Dlatego też powiększyliśmy biurko. To jest jeden z nowych.
Będziemy grali w kamienną twarz też. Wylosujemy kogoś z was w publiczności, więc się nie cieszcie się tak.
Ten Adam, przysięgam, wystarczy, że typ tylko pierdnie i w oczach mam łzy.
W każdym razie mamy nagrody, ludzie mogą wygrać nagrody.
Spoko było. Zobaczymy, z czym jest ten pączek.
Rozumiem, że nikt nie wie, nikt nie ryzykuje?
Ale to jest za 500?
To jest za 500.
Motto, gdzie nie widzisz liter żadnych?
No to jest za 500 punktów. I dam ci podpowiedź.
To ja ci dam podpowiedź. Nikt w historii nie zgadnie 500 punktów.
No to zobacz to. Rafał.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam. Jestem prowadzącym programu Roast Me. Jest to teleturniej, który zapewne wielu z was mówi, ha, co to jest? Kolejny internetowy format, skopiowany z zachodu. I owszem, mam tutaj odpowiedź dla was, krótką, to jest tak. I jest też odpowiedź długa, to jest tak. Ten żart też jest skopiowany.
Jasiu ma też to zdjęcie wrzucone na swoje sociale i ono jest tam podpisane ja i mój ziomo z ZOMO.
Tutaj oczy Jaśka szeroko otwarte oczywiście, żeby nie stracić ani sekundy, jak mu życie spod nosa spierdala po prostu.
Ja w swoim życiu byłem badany alkomatem trzykrotnie, nigdy przez policjanta, zawsze na turnieju szachowym. Ja tego nie wymyślam.
Jestem taką grzeczną dziewczynką.
Bo napisałaś, że dostałaś mandat za ruchanie się w lesie. Czy to potwierdza twoje ostatnie zdanie?
Dobra, to jest bardzo dużo pytań mam. O po kolei. Ile kosztuje ruchanie w lesie?
200 zł. Czy ze mną?
Ile? Ile?
Skradnij serce swoją wielką, czarną pałą!
Masz tylko minutę, zrób dobre wrażenie. Masz tylko minutę, więc opuść podziemie.
W lewej masz wódę, w prawej masz lodzik. Możesz se tym drugim to pierwsze schłodzić. A oprócz tego, że jest tam zima, wyglądasz jak pierwsza ofiara Putina.
Może być żółty dolar za to, bo nie wiem. Nie wiem.
No proszę państwa, zróbmy jakieś werble.
Zdejmij ciuch.
Tak jest!
Brawo!
Rozbieraj się!
Brawo!
Tak jest!
Dla Błażeja plus 100 punktów. Brawo!
Im dalej idziemy, tym głośniejsze takie. Ja tak już, Jezus Maria, k***a mać, no, w co ja się wpałem? I ona tak, chodźcie wszyscy, muszę wam kogoś przedstawić. I przybiegałem. <laughs> To jest Bartek, nasz nowy pracownik. Hurra! A to dopiero był personel. No.
Pracowałem w sklepie sportowym. Mieliśmy bardzo duże problemy z kradzieżami. Generalnie ja nie miałem nic z tym wspólnego, ale...
Dobrze, że zaznaczasz.
Stereotypy, stereotypy.
Tak. Także zatrudnili ciebie, on ich zna. On ich rozpozna od razu.
Ja bym chciał sport.
Sport.
Tak.
Panie z gór, jaka literka? A. Panie Mieszko, wymieniasz dyscypliny sportowe na literę A albo rzeczy związane ze sportem.
Ty k***a specjalnie ten sport wybrałeś.
W Białymstoku jeszcze nie dotarł sport.
Dawaj, Mieszko.
Atletyka lekka.
Alpinistyka.
Anal.
Dziwny miałeś WF.
W jakiej dyscyplinie?
Czy tylko ja w to grałem?
Adam, w jakiej dyscyplinie?
Co?
W jakiej dyscyplinie anal?
Na czas.
Czyli sztafeta pewnie.
Szczepienia naprawdę są bezpieczne. I Sebastian Rejent, i ja byliśmy szczepieni. I czujemy się fantastycznie.
Naprawdę jadłeś tego kebaba?
Nie.
No to co ty kłamiesz? Może też potrafisz chodzić, tak?
Przed wami Piotrek Szumowski!
Korki warszawskie są jak korki analne. Zatrzymują całe to gówno w środku.
Tym razem chodzi o nazwę miast.
Nagasaki. Hiroshima.
Co? Dlaczego? Bo dynamit?
Budapeszt.
Because I can. Paweł, jesteś bardzo blisko. Ewa?
Sylwester w Zakopanem.
To jest miasto? Kiedyś w takim mieście?
Tak.
Powiedzenie.
Ja wiem. Na bank, ale nie wiem jeszcze. To jest tak. Pisać jak żubr, który pisze jak kura pazurem plus wampir.
Nie.
Pisać jak kura pazurem.
Koniec.
I koniec.
Jak inwestujesz, to ja będę promował twoją trasę.
Zajebiście, będę miał pół hali, super.
No właśnie, zobaczcie, koło siebie siedzi dwóch komików, którzy sprzedali salę stulecia.
Tak. Że występowali na hali stulecia. To jest różnica, to jest różnica.
Dlaczego twoja mama się zgodziła na internat, a nie na akademik?
No bo nie chciała mnie dowozić do szkoły. Więc wolała mnie wysłać
Matka cię dowoziła na studiach do szkoły?
Nie.
Nie, dlatego był w internacie, żeby go nie dowozić.
Dlatego mieszkałem w internacie.
Myślałem, że miałeś, wiesz, 20 lat i matka, dobra, wsiadaj do fotelika.
Tak jest, proszę państwa, zaczynamy roast Pudziana, wielkie brawa!
Ja nie chcę znowu mówić, że Wiolka to patologia, ale ona dzieci usypia tak jak ja karpię. Ale Popek jest pomocną postacią. Czasami na treningu puszczam sobie twoją muzykę i dopiero doceniam twórczość mojego brata.
Bardziej mnie jara, jak kogoś sławnego obsługuję i tak nic nie powiem, bo się wstydzę.
A kogo? Kogo ostatnio sławnego obsługiwałeś?
Na przykład wczoraj obsługiwałem Tedego.
Ło, a
gdzie ty pracujesz?
W Carrefourze.
Ale gdzie ten Carrefour?
Mieszko, słuchaj ludzi.
Tak wygląda prezes fundacji na wózku po wynalezieniu nakrętek na butelki. Tak jest. To jest prezes fundacji się pomaga w ogóle. Pawle, czy dołożysz jeszcze?
Ja mam jeden jeszcze, nie jestem z niego dumny jak coś.
Aha, to tak jak my z Jaśka dzisiaj. Ale...
Zabawa polegała na tym, że siadało się na masce przed bramą i tata po prostu wjeżdżał tym samochodem za bramę z tobą na masce.
Gips pod pedał podszedł, jak pierdolnął.
No i Adam zgadł. Bo no tak jak się kostka trochę zablokowała, że najpierw dodał gazu za mocno, a później za mocno dodał hamulec. Więc ja... <laughs>
Anegdotki się sprzedają, tak? Pierwsza anegdotka. Moja dziewczyna ostatnio do mnie mówi: ej Tomek, wiesz co? A jej na to: pewnie gówno! <laughs> Dobra, tak? To jest śmieszne. To jest śmieszne, że ja tak do niej mówię. Lecimy dalej. Tomek, kto się zmęczył? Jak ktoś się zmęczył, wypalać. Słuchajcie, kolejna energia, energia i... Jest szybciej.
Siemano, z tej strony Bartosz Zalewski, prowadzący Roast <laughs> na kanale komediowym. Chciałem bardzo serdecznie Wam podziękować za 100 tysięcy subskrypcji, które ja zdobyłem sam. I starczy, więcej już nie trzeba. Więc prosiłbym, żeby następne osoby, które rozważają subskrypcję, przestały.